Hejka, przyjechały do mnie dzisiaj paczuszka z y, słynnej y, firmy ała, Wędliny z Jedliny. Do Irlandii zamawiałam. Trochę szła ta przesyłka. I zobaczymy, jak to w środku wygląda, bo Kacper, zejdź mu z tego, zejdź, zejdź mu z tego, zejdź mu z tego. I zobaczymy, w jakim... No normalnie, Szymon, bo zaraz nie wytrzymam. Idź mi stąd. Ktoś mu zabierał specjalnie. Zobaczymy, w jakim to y, przyjechało stanie. Tu jakaś koperta jest.
O!
Wow. Teraz zobaczymy, co tu jest. Kacperek, czekaj, nie szuraj mi tu krzesłem. A tu mam opis cały, co jest w środku.
Hmm?
Już trochę coś tam czuć.
O! O!
Zapakowane w styropian.
Chodź z niego.
Ma.
Wyjazd.
Otwieramy.
Wyjazd. Wyjazd twoje czy nie?
Nie. Ma.
Wyjazd, mnie to nie obchodzi. Wyjazd.
O.
O.
Wyjazd.
Dobra.
I'm a purple.
Otwieramy. Jak to się... Tak.
Huh?
Zimne. Zimne przyjechało.
Hmm. Hmm.
Zimne. Wsadź sobie do środka to zimne.
Yeah.
Wkłady chłodzące robią robotę pewnie. Tu jest chyba boczek
That.
zapakowany.
Oh.
O, tu jest jakaś szyneczka,
Oh. Hannah.
Czekaj, nie płacz, za chwilę przyjdzie.
ale wszystko pachnie. Ej, bo nam spadnie to.
Już działa wszystko.
Tu kiełbaska krakowska, tu kiełbasa cienka.
Hmm. Oh. Ah. Ah.
Tu mamy jakąś szynkę.
Oh.
Zamawiałam boks królewski. Tu mamy frankfurterki. Kurde, ale wszystko zimne przyjechało. Myślałam, że nie, że, że nie będzie to tak trzymało. Salceson.
Mm. Um.
Mi Kacper pomaga wyciągać.
Hannah.
Szyneczka kolejna.
Hannah.
I tu mamy chyba... Ej, to są wkłady.
Oh.
Tu jest kiełbaska.
Huh.
I tu są kabanoski.
Okay.
Otworzyć ci to? Będziesz próbował?
No, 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 no.
Ale to chyba nie właśnie, bo to są chyba te. Szkoda, że nie jest podpisane, bo ja nie do końca wiem, co to jest. Ale to są chyba kabanosy. Otworzyć ci... To nie no, co ty? Tu jest słoninka. Trzeba słoninkę ugryźć.
Chyba temu
Yeah.
Otworzymy Kasperkowi kabanoski, bo...
Yeah.
A którą chcesz?
Um.
Ale to są na ciepło frankfurterki bardziej. Otworzyć ci to?
To ile to?
Ale to bardziej, co?
Yeah.
To otworzymy Kasperkowi. Mam, a dobra, zaraz ci tam to otworzę też.
Yeah.
Otworzymy tam to też. Spróbujemy. Ale pachnie. O, jak pachnie. Próbuj.
Ile taka paczka?
Mm.
Dobra. Dobra. Serio dobra. No spróbuję. Chodź sobie tak spróbuj. Mm, dobra. Smakuje mi te kabanosy.
Wędzone.
Marcus.
Chcesz kabanosa? Mm, dobra. Nie będę otwierała wszystkiego, bo część zamrażam i do Londynu z nami pojedzie.
Again. Mm.
Ale mega dobra. Serio.
Ale...
Ale będę musiała się z nimi skontaktować, bo niestety nie zgadza się. E, gramatura się w ogóle totalnie nie zgadza. Na przykład e, schab, no dobra, schab ma być dziewięćset gram. Dobrze, schab powinien być dziewięćset gram, no i e, kładę sobie go, jest ok, dziewięćset trzydzieści gram, zgadza się. Ale na przykład szynka ze spiżarni w sumie nie są podpisane, więc ja nie wiem, która to jest dokładnie. Natomiast żadna i tak się nie zgadza, bo na przykład karczek pieczony mam i powinno być siedemset gram, a karczek pieczony ma sześćset pięćdziesiąt. Więc pięćdziesiąt gram brakuje, to jeszcze, dobra, pięćdziesiąt gram. Szynka z wędzoka powinna mieć y, osiemset gram. Nie wiem, która to jest, czy ta, czy ta. Ale to bez znaczenia, bo ma mieć osiemset gram. Ta ma sześćset trzydzieści, więc brakuje jakby ponad sto pięćdziesiąt gram szynki. A ta druga, nawet jakby to miała być ta szynka z wędzoka, to ma być osiemset gram, a tu jest pięćset siedemdziesiąt. Więc dużo brakuje w tej, szyn-, w tej szynce. Potem jest szynka ze spiżarni, więc któraś z tych musi być szynką ze spiżarni i powinno być jej dziewięćset gram, jeszcze więcej. A brakuje po prostu, no jest sześćset trzydzieści, a w drugiej jest y, pięćset siedemdziesiąt dziewięć, więc brakuje mi y, prawie dwieście gram, tak? sześćset siedemdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt ponad, prawie trzydzieści deko brakuje szynki, więc y, no to mi się nie podoba totalnie, bo brakuje mi tutaj z czterdzieści deko ogólnie szynki i jest za mało. Więc to jedynie, no ale mówię, ja się będę z nimi kontaktować, aczkolwiek pisałam do nich maila ostatnio i nie dostałam odpowiedzi, także zobaczymy. No, no jakby nie było, brakuje mi dużo, bo szynki ma być, mówię, dziewięćset gram, a mam pięćset siedemdziesiąt osiem. Także no e, brakuje prawie trzydzieści deko, tak? Tutaj też brakuje w tej, więc mówię, brakuje mi ogólnie czterdzieści deko szynki. Także proponuję sobie Wam ważyć, jeżeli dostaniecie zamówienie, bo no, no brakuje, no.
Gdzie tam wyrzucasz?
Du- dużo brakuje, no.
Kasper!
Także Tak, no. Nie wiem, czy uda mi się z nimi skontaktować, bo mówię, pisałam maila i do dzisiaj nie dostałam odpowiedzi, więc zobaczymy. I żeby nie było, próbowaliśmy i szynki są przepyszne, naprawdę. E, Mojemu mężowi, mężowi bardzo smakują, bo on lubi takie na pikantno. Dobre kabanosy?
Go.
Dobre były kabanosy?
Tak.
No. E, natomiast no, wiecie, tam fakt faktem, że myśmy tak pomyśleli, bo zważyłam, Kacper, przestań! Bo zważyliśmy wszystko i tam boczku było chyba y, pół kilo więcej. I oni może włożyli z, w zamian za te szynki tego boczku więcej, natomiast ja na święta nie chciałam boczku aż tyle, tylko szynkę, bo jedziemy do, rodzi- do rodziny. Zależało mi, żeby szynki mieć właśnie. A tu mi w jednej i drugiej szynce brakuje. O to mi chodzi. A jeżeli ktoś mi napisze, że no to skontaktuj się z nimi. Ja już w innej sprawie do nich pisałam tydzień temu na maila i do dzisiaj nie dostałam... Cicho. I do dzisiaj nie dostałam odpowiedzi, więc nie sądzę, żeby teraz mi odpisali. Dlatego to jest takie jedyne co, jedyny minus, że po prostu wagowo się nie do końca zgadzają te wędliny, te szynki. Zaraz! Ale jeżeli chodzi o smak, to są przepyszne, bardzo dobre, naprawdę, bardzo dobre, pachną tak, że hej. Jedynie ta waga, no. Yy, no, to to jest jedyny minus. A tak, smak i w ogóle to przepyszne są. To nie mogę złego słowa powiedzieć, bo są naprawdę przepyszne i salceson próbowaliśmy i, i nie rzucaj tym, i kiełbasę, i szynki. Szynki nie próbowaliśmy w sumie jeszcze. Słoniny mój mąż próbował, frankfurterki, wszystko pyszne. Tylko ta waga.